Ogarniesz się? Tym Saburo? Dobra, patrz teraz. T4 leci. No, patrz, patrz. Tak, dobrze, patrz tego tableta.
To był Logan. To był Logan Herbatka, to wszystko jego wina. To przez niego ta Julia tutaj przychodzi.
No i co z tego? To jest moja sprzątaczka, proszę się od niej odczepić. Pozdrawiam.
A ciekawe, czy ma posłuch już. <laughs> Nic, nic.
Co żeś powiedział? Powtórz.
Ja nic nie mówiłem.
Powtórz.
Ty, kabanie. Ty. Staty słucha stu. Nie. Patrz. A on paróweczką pomachał przed tym. <laughs> Nie no dobra, nie. Jeszcze ugryzie. Jeszcze ugryzie. No, przesady no. Aaaa! <laughs>
Czy ty wiesz co ten Saburo? Ja stąd spierdalam.
Co ty pierdolisz, człowieku?
Regulamin frakcyjny. Słuchamy się wyższych rang. Nawet jeżeli jesteś private, musisz słuchać się private 2 i tak dalej. Do szkolenia szeregowych lub rekrutów ma prawo tylko oficer, sergeant major of the army i wyżej. Nie zabijamy sojuszników w pewnej odległości. Wróg strzelać bez rozkazu. <clears throat> Selekcja. W selekcji Komando Special Craft KSK najbardziej podstawową rzeczą jest dyscyplina oraz posłuszeństwo względem większych stopni. Jako szeregowiec lub kapral podlegasz pod sierżanta, porucznika, kapitana i mnie, generała.
O kurwa, ty, gdzie go wyjebało?
Do stopni oficerskich zwracamy się po randze. Przykładowo, generale Blaze, melduję i tutaj meldunek.
Ty, to jest
Brak dyscypliny oraz niesubordynacja względem stopnia oficerskiego kończy się kilkustopniową
Wyślesz mi to?
Ja.
Ja?
O. Co do mnie ogarnia poczuł synom blisko. Pała ci ma pałem, można rozpalić ognisko.
A mam podgłośnić jeszcze, czy było dobrze słychać?
O kurde, tego miało nie być.
Mam podgłośnić jeszcze to ten? Czy dobrze było słychać?
Dawaj.
Ale coś źle słychać?
Odwiedzam punkt apteczny, proszę o paczkę prezesu, widok dostateczny. Podchodzę do szona, do stresu, piję sobie kole. Ona zapodaje głowę, codziennie ją pierdolę. Nazywam się Sean Lover, odwiedzam punkt apteczny, proszę o paczkę prezesu, widok dostateczny.